Mickey 17, najnowsza produkcja reżysera Parasite. Ja teraz nagrywam.
Co jest? Nie, ja nagrywam odcinek do Kuriera, nie ty.
No nie, no ja teraz dzisiaj nagrywam, dzisiaj jest 16, dzisiaj jest dzień parzysty, ale o co ci chodzi? Ja dzisiaj teraz nagrywam, tak się umówiliśmy, ja dzisiaj nagrywam Mickey 17.
Jaki 16? Nie no, ale to nie... Ja dzisiaj, nie ty. Nie. Możemy się umówić w ten sposób, że ja nagram wstęp i pierwszą połowę, a ty nagrasz drugą połowę i zakończenie.
Ja. Okej. Okej, umówiliśmy taką ugodę. W porządku, no.
Co ty na to? Okej.
No dobrze. Okej.
Okej, no i dobrze.
No to dobrze.
To idź teraz, ja sobie nagram i ty potem przyjdziesz.
Czyli ty... Ja potem wrócę. No dobra, dobrze. Okej.
No, okej. No. No, pa, pa. Mickey 17 to najnowsza produkcja reżysera filmu Parasite, który jest wielokrotnie nagradzaną produkcją. Wpisując Mickey 17 w wyszukiwarkę, możemy spotkać się z podpisem sci-fi oraz komedia. O ile owszem, film ma liczne elementy komediowe oraz dzieje się, jakby nie patrzeć, w kosmosie, nie powiedziałabym, że to jest odpowiednia kategoryzacja. Mickey 17 to jest produkcja poruszająca liczne wątki filozoficzne dotyczące egzystencji człowieka, śmiertelności, no i przede wszystkim dylematu klonowania, który jest głównym wątkiem tego filmu. Na samym wstępie należy zaznaczyć, że akcja filmu ma miejsce w dalekiej przyszłości, gdzie rasa ludzka zaczęła już podbój kosmosu. Mickey jest zwykłym człowiekiem, zwykłym chłopakiem, który nie ma zbyt wiele charyzmy, umiejętności, mądrości. Taki przeciętniak poniżej średniej. I to tu wiecie, wcale nie jest tak, że ja go teraz obrażam, bo tak naprawdę on sam siebie opisuje w ten <laughs> sposób. Przez cały film Mickey prowadzi narrację, przez co wsadza nas w swoje własne buty. Dzięki temu jesteśmy w stanie go tak dobrze poznać, to co siedzi mu w głowie. I właśnie to on nam opisuje, jak znalazł się tam, gdzie się znalazł. A gdzie się znalazł?
Hi, Mickey. Are you experiencing any vertigo?
I guess I am feeling a little dizzy.
Jak sam opisuje, już nic na niego nie czekało na Ziemi. Tak naprawdę <laughs> musiał wręcz z niej uciec z powodu długów. Zapisuje się do ekspedycji kosmicznej, która ma zamiar stworzyć kolonię ziemską na odległej, bardzo odległej planecie, która jest tak naprawdę lodowym gigantem. Z tym, że nie biorą do tej ekspedycji byle kogo. Więc jak nasz główny bohater, który nie ma, tak jak powiedziałam, żadnych umiejętności, żadnych skilli, żadnych kwalifikacji, się dostał do tej ekspedycji.
On Earth, nothing was working out, and I wanted to get the hell out of there.
You're applying to be an expendable?
You read through the paperwork.
Yeah.
I should have read through it.
Cóż, zapisuje się jako tak naprawdę jedyny ochotnik, żeby pełnić rolę tak zwanego wymienialnego. Bycie wymienialnym polega na tym, że wykonuje każdą pracę, której nie może wykonać żaden inny człowiek. Dlaczego? Ponieważ są to zazwyczaj prace, które kończą się śmiercią. Jednak nic nie szkodzi, ponieważ ludzkość opanowała technologię, która umożliwia drukowania kolejnych kopii. I w ten właśnie sposób Mickey spełnia swoją rolę. Umiera, potem drukują kolejną jego kopię, wykonuje pracę, umiera, kolejna kopia. I właśnie dlatego doszło do powstania dwóch Mickich. Mickey 18 powstał, ponieważ było pewne, że Mickey 17 nie przeżył swojej kolejnej misji, co okazało się być w gruncie rzeczy nieprawdą. Mickey'emu 17 udało się wrócić do bazy mimo wszystkim przeciwnościom losu, co było dosyć niewiarygodne, ale jednak udało mu się i pojawił się dylemat, ponieważ Mickey 17 spotyka 18. I teraz pojawia się kluczowe pytanie, który Mickey jest prawdziwy? A dodając jeszcze warstwę faktu, że w świecie naszym filmowym nie mogą istnieć tak zwane duplikaty, trzeba się zastanowić, który z nich ma prawo do życia. Mickey 17, który przeżył, mimo że w ogóle nie powinien, nie było praktycznie takiej możliwości, czy Mickey 18, który żyje od 2 godzin. Trzeba też zauważyć, że jedno istnienie jednego Mikiego jakby nie powinno w ogóle unieważniać drugiego Mikiego, ponieważ jakby nie patrzeć, są to dwie różne osoby o dwóch różnych świadomościach w tym momencie. Gdyby usunąć Mikiego 17 i stworzyć kolejnego Mikiego, to nie byłby już Mickey, który miałby wspomnienia i 17, i 18.
I don't like you. You're such a little bitch.
But I'm you.
I'm not you.
Na pierwszy rzut oka, kiedy zostaje nam przedstawiony Mickey 18, widzimy różnicę między nim a 17. Można się zastanowić, z czego to wynika. Przecież w teorii powinni być identyczni, jakby mają dokładnie ten sam materiał genetyczny, te same wspomnienia, z tych samych źródeł zostali stworzeni, wydrukowani, więc czym się różnią? Dlaczego Mickey 18 jest tak dużo bardziej agresywny, hop do przodu, taki inny niż 17? No to jest dosyć proste. Wynika to przede wszystkim z różnicy doświadczeń. Chodzi przede wszystkim o to, że Mickey 18 żyje z tą świadomością, że tuż przed śmiercią zdradził go jego najlepszy przyjaciel. Jedyna osoba, której ufał przez całe życie, jedyna osoba, która mogłaby być jego rodziną. Kogoś, kogo znał od dzieciństwa, ktoś, przez kogo bardzo wiele ryzykował w swoim życiu. Można powiedzieć, że odrodził się z pewną po prostu gigantyczną dozą goryczy, żalu, która po prostu u siedemnastki nie wystąpiła. Przede wszystkim dlatego, że On nie miał czasu w zasadzie rozpatrywać wszystkiego, co się działo w momencie, w którym umarł i wspomnienia osiemnastki by się zaczęły. Mickey 17 był raczej zbyt skupiony na tym, że powinien przeżyć i na tym wszystkim, co się działo dalej. Dlatego nie rozwinęła się u niego ta taka wielka agresja. Też ważne jest zaznaczyć, że sam Mickey za każdym razem, gdy ktoś go pyta i cały czas jako narrator filmu sam to podkreśla, umieranie jest dla niego straszne. Nie lubi tego, nie przyzwyczaił się, mimo tego, jak wszyscy mogliby zakładać. Dalej jest do tego nieprzyzwyczajony. Jest to właśnie dla niego wręcz traumatyczne wspomnienie. I <laughs> ciężko jakby nie wziąć tego pod uwagę, kiedy mówimy o Mikim osiemnastce, który ma po prostu o jedną śmierć najwidoczniej za dużo. Uważam, że to nie jest tak, że siedemnastka i osiemnastka to są aż tak diametralnie inne osoby. Owszem, są to dwie oddzielne osoby, aczkolwiek siedemnastka jak najbardziej miał potencjał, aby stać się osiemnastką, co widać w zasadzie pod sam koniec filmu, w momencie, w którym Mickey już się robi bardziej otwarty, bardziej odważny. Sam przecież mówi, co by zrobił osiemnastka? No, jest to pytanie <laughs> może trochę nie na miejscu, ponieważ sam nie jest świadomy tego, że osiemnastka to tylko on sam, ale popchnięty o krok dalej. Warto również zauważyć, że mimo całej agresji i tej chęci zabijania, o której mówi Mickey 18, nie widzimy aż takiego mocnego odbicia w czynach. I chwila, chwila, bo ja wiem, że zaraz ktoś powie, no ale czy on dosłownie nie próbował zamordować zarówno siedemnastki, jak i Timo?
I'm not gonna live like you. I'm gonna kill you.
Okej, może próbował, ale jakby nie patrzeć, w końcu do tego nie doszło. Więc sobie myślę, że widać, że to jest przede wszystkim gadanie takie, żeby kogoś nastraszyć. No widzimy, że osiemnastka miał już dosyć tego, jak go traktują, więc no, moim zdaniem nie różni się aż tak mocno od siedemnastki, co widać przede wszystkim w scenie finałowej walki, gdzie walcząc z liderem Marshallem przez chwilę się waha, czy na pewno powinien wysadzić ich oboje w powietrze, czy jest w stanie zabić drugiego człowieka. Co pokazuje tylko, że no, to jest nasz Mickey, który w sercu nie zgadza się z tym, żeby zabijać innych ludzi. Szkoda <laughs> tylko, że nie ma takiego przeniesienia Wśród innych na jego osobę. Ponieważ, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, Mickey jest wymienialny, co sprawia, że mało kto patrzy na niego jak człowieka. W zasadzie jest tylko jedna osoba i jest to jego ukochana, która kochała każdego Mikiego, nieważne od liczby, nieważne od jego numeru kopii. Prawdopodobnie była jedyną osobą na całym statku, która widziała człowieczeństwo głównego bohatera. Każdy inny traktuje go jako przedmiot i to przedmiot eksperymentalny, który <laughs> można zrobić przecież z nim wszystko, co się stanie. Umrze. Jak umrze, to wydrukujemy kolejnego. Co za problem. Możemy go torturować, poddawać go okropnym eksperymentom, które wywołują niesamowicie ogromne ilości bólu. Odetnijmy mu rękę, przecież co tam? Odrośnie mu, jak go skopiujemy. Co z tego, że go boli? Co z tego, że będzie wszystko pamiętał? Nic się nie stanie. Zrobimy kolejną kopię. Możemy robić, co chcemy. I to jest moment, w którym duplikaty stwarzają najwięcej problemów, ponieważ mamy ich dwóch. Obaj chcą żyć, co jest wbrew wszystkiemu, co głosi program wymienialnych. Mickey ma tą świadomość, że umrze. Musi mieć tą świadomość, że umrze. Musi dobrowolnie oddać się śmierci, żeby móc wypełniać swoją pracę. A teraz mamy ich dwóch i obaj chcą żyć, ponieważ obaj mają tą świadomość, że żaden kolejny nie będzie nim. Jak możemy pozwolić na to, żeby było ich dwóch? Jeżeli pozwolimy na to, żeby wymieniali się, tak jak sami mówili, a oni sami w głowie opracowali program, że okej, będziemy działać na zmianę, ty będziesz brał parzystych, ja będę brał nieparzystych, wszystko będzie okej, będziemy żyć na zmianę, damy radę. No nie, <laughs> jakby wtedy przyznajemy im, że tak jesteście ludźmi, tak zasługujecie na życie i co? I całe odczłowieczanie, które miało miejsce, idzie od tak do kosza? Na marne? No nie, <laughs> jakby nie może tak być, trzeba taki problem zlikwidować. No i jak się w sumie okaże, to nie jest jedyny problem, który się w ten sposób usuwa. Nie? No, już. Dziękuję. Dzięki. Co tam mówiłaś wcześniej? Okej, dobra. Jakby nie patrzeć, film Mickey 17 to produkcja Bong Joon-Ho, więc nie jest to tak powierzchowne, jak nam się wydaje. Nie jest to tylko film sci-fi, ani komedia, ani film filozoficzno-egzystencjalny. Jest jeszcze warstwa druga. Albo czwarta?
Warstwa bardziej polityczna. Bogaty, populistyczny polityk, który należy do kościoła wygłaszającego bardzo radykalne poglądy dotyczące rasy ludzkiej. To archetyp, który przywodzi na myśl pewnego konkretnego amerykańskiego polityka. Nie przesadzam, nazywając Marshalla populistycznym, ponieważ po jego samych akcjach widzimy, że skupia się przede wszystkim na tym, co się dzieje tu i teraz. W ogóle nie myśli o dalekosiężnych konsekwencjach swoich akcji. Bardziej skupia się na tym, żeby jego działania miały natychmiastowe efekty. Powie wszystko, co może, żeby zdobyć sympatię. Zresztą, no tak jak było powiedziane, sam nie planuje tego, co mówi. Widzimy nieraz, jak pyta się swojej żony wprost o to, co ma powiedzieć, czy to, co robi, wychodzi mu dobrze. Kenneth Marshall to człowiek żądny władzy, człowiek, który zrobi wszystko, żeby ją zdobyć, który po przegranych wyborach na Ziemi uznał, że musi po prostu z tej Ziemi się usunąć i znaleźć nową planetę, na której to on mógłby rządzić. Kenneth Marshall to osoba, która nie myśli sama za siebie, która robi to, co inni jej powiedzą, dopóki będzie się z tym zgadzał. To postać, której jedyne, na czym zależy, to jego własne ego. Jego racja jest jedyną słuszną racją. Ma bardzo dziwną obsesję na punkcie czystości, na punkcie nietykalności, nieskazitelności. I ta obsesja doprowadziła do tragicznych skutków, między innymi do jego śmierci. Cała załoga ekspedycji składa się albo z fanatyków Marshalla, i nie przesadzam, kiedy mówię fanatyków, ponieważ są to ludzie, którzy wykazują gigantyczny entuzjazm na samo jego pojawienie się, którzy są w stanie zrobić wszystko na jego jedno skinienie. Druga część ekspedycji to są ludzie, którzy nie mieli nic do stracenia, nie mieli czego szukać na Ziemi, chcieli się z niej konkretnie ulotnić. Dlatego mało kto kwestionuje to, co robi Marshall, a tak mogłoby się wydawać, ponieważ dopiero pod koniec filmu zostaje nam ujawnione, że są jednostki myślące krytycznie. Ale nie o tym jest mowa. Chciałam się właśnie skupić przede wszystkim na Marshallu, który w typowym fasonie archetypu, do którego należy, niszczy to, czego nie rozumie. I wracamy teraz do wątku, o którym mówiłam wcześniej, do problemu, do eliminowania problemu. Chodzi między innymi o tak zwane creepery, jak to je określa. Creepery to rdzenni mieszkańcy planety, którą Marshall zamierza skolonizować. Dlaczego Nazywają się creepery, bo Marshall je tak nazwał, ponieważ stwierdził, że są one paskudne, obrzydliwe i nieludzkie. Jego pierwszym założeniem, jakie przyjął, gdy je tylko zobaczył, są żądnymi ludzkiego mięsa potworami, które zrobią wszystko, by ich zamordować. I zamiast faktycznie spróbować się z nimi porozumieć, dojść do jakiegoś konsensusu, który by umożliwiało im wspólne istnienie ludziom oraz rdzennym mieszkańcom, postanowił, że należy ich wszystkich wymordować. Nawet pomimo to, że creepery okazały się nie być <laughs> ludzkożerne, które okazały się być istotami rozumnymi, które z chęcią pomogły jednemu z nich, z ludzi, właśnie Mikiemu. Marshalla nie interesowało wysłuchanie kogokolwiek na temat tego, że hej, to może być gatunek pomocny, przyjazny, dobrze nastawiony. To było coś, czego nie rozumiał, coś, co było dla niego inne i należało po prostu to całkowicie zniszczyć. Było fatalne w skutkach myślenie, ponieważ no, skończyło się to niechybną śmiercią <laughs> Marshalla. Poza tym widzimy, że Kenneth Marshall to jest ktoś, kto nie traktuje drugiego człowieka jako człowieka po prostu, jako osobę. I to już całkowicie abstrahując w ogóle od tematu Mikiego, który <laughs> oczywiście był jakby najbardziej bezpośrednią ofiarą podejścia, które przyjął Marshall. Scena, która bardzo dobrze obrazuje jego taki przedmiotawiający stosunek do ludzi, jest rozmowa z agentką Katz, gdzie no jakby mówi po prostu, że ona jest idealna do tego, aby zacząć wielką kolonię ludzką. Co w ogóle ta kwestia zostaje poruszona w filmie i bardzo szybko też, powiedzmy, spławiona. <laughs> Uważam, że połączenie Marshalla oraz Mikiego 18 jako dwóch przeciwieństw jest bardzo trafnym, że w ogóle Marshall jest bardzo dobrym antagonistą nie tylko filmu ogólnie, ale też właśnie w tym kontraście z Mikim, zwłaszcza z Mikim 18. Ponieważ jak się zastanowić, to właśnie ten Mickey 18 jest dokładnie tym, czego najbardziej się Marshall boi. Jest odzwierciedleniem jego lęków, jest po prostu tym nieznanym, czymś, czego wcześniej nie było, czymś, z czym nie miał wcześniej do czynienia, właśnie ze względu na te duplikaty. Marshall i Mickey 18 są ze sobą bardzo silnie powiązani. Mickey 18 pała ogromnym żalem, ogromną nienawiścią do Marshalla. Marshall w stronę Mikiego czuje obrzydzenie, odrazę. Są odbiciami samych siebie nawzajem i dlatego w momencie, w którym jeden ginie, musi zniknąć drugi. Z tego na samym końcu zostaje 17.
Film kończy się tym, że po śmierci Marshalla został odbudowany nowy rząd, nowy kongres, który zadecydował, że koniec z klonowaniem, koniec z drukowaniem ludzi, koniec z wymienialnymi, już żaden inny człowiek nie powinien być wymienialny. I nasz narrator, główny bohater filmu, obserwując, jak wybucha wielka drukarka, którą sam zresztą wysadził, mówi o tym, że żałuje trochę. Inni Mikowie nie mieli szansy żyć. Nie ma tej świadomości, że to trochę nie do końca jest prawda, ponieważ każdy następny Mickey, który miałby okazję żyć, to jest dokładnie on. On może się stać każdym kolejnym, każdy przecież byłby tylko kolejną, lepszą wersją siebie. I to jest coś, co może sam osiągnąć poprzez starzenie się, jak każdy inny normalny człowiek. Więc można powiedzieć, że film kończy się tym, że Mickey w końcu po 4,5 roku, o ile się nie mylę, odzyskuje swoje człowieczeństwo, o które bardzo ciężko walczył. To wszystko, co dla Was przygotowaliśmy w tym odcinku PopKuriera. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować nasz kanał, zostawić łapkę w górę i zajrzeć na nasze socjale. Do zobaczenia!
Coś tam, coś tam, lista.
Halo, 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 halo. Jesteś Magda 1 czy Magda 2?
Magda 2, Magda 2.
Co tu, gdzie jest Magda 1? Magda 1, halo! Halo, mamy 2 godziny spóźnienia!
<sighs> Tak, no klasika, mogłam zrobić sama cały film.